Czarny koń dzisiejszej wyprawy. Niby pomarańczowe, ale są różnice między nimi. Dobra, mam to. Piękne zdjęcie. Kolejne branie, tym razem u Jacy. I jest ryba, bo już widzę po szczytówce. Kolejne branie u Maćka. Maciek gdzieś poszedł. Karaś? Karaś. Ale dalekie rzuty, o, widzicie? Patrz, jaka masakryczna pogoda. Niby świeci słońce, leje deszcz, chmury burzowe są. No a my co? A my jedziemy na ryby, bo mamy czas i możemy, dlatego korzystamy. Jest ze mną Mikołaj. Z tyłu jest Kornel.
Siema. No siema.
No i co? Na Białoryb, zawaleni pod kurek. Chociaż jedziemy tak naprawdę na kilka godzin, bo widzicie, jaka jest pogoda, ale tyle samo sprzętu, jakbyśmy na nockę jechali. Nowe łowisko. Jeszcze od kilku lat byliśmy tam na spinningu, bo jedziemy na stawy cyranowskie w Mielcu, ale na Białoryb jeszcze tam nie łowiliśmy, także dzisiaj będzie ten pierwszy raz. No trzymajcie kciuki, żeby się coś udało. Ostatnio Kornel ładnego znalazł karasia, złowił karasia, także jest szansa i dzisiaj.
Karpia.
No i karpia. Dzisiaj będą większe, także o, patrzcie, pusia moja jedzie. Będziemy się mijać, to może pomacha. Dzień dobry. Gdzie jedziesz?
W domu.
A my na rybki. Widzimy się później. Mua. No i co, jesteśmy? Tam chyba pojedziemy. Dużo ludzi jest dzisiaj, popatrzcie. Jakiś taki wyższy stan w ogóle wody jest, nie? Tej wyspy to prawie nie ma przy tym domku. No. Jesteśmy na miejscu, jest tragiczny wiatr, że aż głowę normalnie urywa. Mam nadzieję, że to jest tylko przejściowe i że zaraz przestanie wiać, bo nawet nie dam rady chłopakom rozłożyć parasola. Kornel z lewej, Mikołaj, Maciek jeszcze tata go przywiózł, dojechał, także będziemy w czwórkę łowić. I Jaca, nasz kombinator. Także cztery osoby. Tutaj się płaci od wędki, nawet za godzinę można zapłacić, więc ja chłopakom po prostu po wędce wykupię sobie, nie będę kupował, będę ich pilnował i nagrywał. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, także no ja dzisiaj raczej ryby nie złowię, skoro nie wyciągam wędki. Miejcie to na uwadze, ale postaram się im trochę pomóc, podpowiedzieć, a przynajmniej nie przeszkadzać tak, żeby wypadły wisienki, żeby się udało. Jest już i on, czarny koń dzisiejszej wyprawy. Tydzień się nie widzieliśmy.
Kurde, panie. Jak tu jechałem, to chyba ze 3 razy słońce wychodziło, później deszcz w ogóle ze śniegiem.
To samo, u mnie to samo. Najpierw deszczu w ogóle nie było, także no nie zrażaj się tym.
Masakra. <laughs> Pogoda w kratkę, nie?
Ale widziałeś ile ludzi?
No.
No, zaczęło się już.
No to rozmarzło, no to wiesz.
Pytanie, czy jeszcze będzie zima?
Bo rzeki to jest dramat.
Wiem, wiem.
Dramat powiem, ale tutaj zobaczymy.
Wiesz co, boję się, Boże Jacek, że już chyba na lód nie wyjdziemy w tym roku.
No.
Jak to tak będzie wyglądało?
Bo to już jest końcówka, a tutaj...
Końcówka lutego, początek marca, nie ma szans, nie? Byłeś chociaż raz?
No, bo... Nie. Znaczy się byłem sprawdzić, nie?
No, ja też.
Oczywiście lód za cienki.
3 razy.
Kurde.
No.
No nic, zobaczymy, zobaczymy. Ale wieje.
Co dzisiaj? Gruncik, metoda?
No, metoda.
No, chłopaki też.
Metoda.
Rozkładają po jednej wędce.
Myślę, że to da jakiś tam efekt.
Mam nadzieję, no. Patrzcie, jak wygląda lenistwo w czystej postaci. Jak się komuś nie chce...
Zimne ręce mam strasznie.
Tak? A Kornel? Tak, ty kiwasz głową, a ty wcale nie masz zimnych rąk.
Mam.
Masz?
No.
Pokaż. O, cieplutkie takie, cieplutkie.
Nie. Nie.
Kłamczuszek. Ty też masz jeszcze ciepłe.
Nie.
A to podgrzewacze mogliście sobie wziąć.
Patrz, nawet nagraj palce, jakie mam czerwone.
No dobra. To co ja mam wam wymieszać?
No nie, no mieszam.
Wystarczająco wody jest?
No jest git.
Zanętę stosujemy, słuchajcie, tą co mieliśmy ostatnio, bo zostało pół paczki, o. Nawet mam. Z MC Karpia, Method Feeder. Ona się ostatnio sprawdziła, bo Kornel na nią te karpia i karasia złowił. I wtedy pół tylko poszło, tak? I nie całe. Także teraz im pół wystarczy. Przynęty, nie wiem gdzie jest ten jego ukochany Soul Bites.
Tu jest.
O ten chyba, tak? To jest Kornela mistrzowska przynęta, ale oprócz tego ten konkurs ostatnio wam robiłem, pamiętacie?
Tak.
Z Power Bitesa. Chcę wam pokazać te przynęty.
Tak.
Krewetka pomarańcz. Słuchajcie, to są dwie, zobaczcie, niby pomarańczowe, ale są różnice między nimi. Inny odcień, inna ta jest troszeczkę większa przynęta.
Ja to miałem wcześniej.
Tutaj mam jeszcze tak, szprotka z Kopex, takiego smaku wcześniej nie widziałem. I żółta ananas kukurydza, to jest super klasyk taki. Na razie im to wystarczy, będziemy tu jeszcze wziąłem z tego Solbitesa Sekreta Mix i białe też dla porównania, tylko że to inny ten Wafters miał zapach, ale nie pamiętam teraz jaki. Na to będą chłopaki łowić, no. Także rzucajcie i do dzieła. Nagram wam, nie uwierzycie, śnieg właśnie zaczął padać. No. O, jest na kurtce mam, patrzcie. Jakby tego było mało. No ale co nas nie zabije, tam widzę sąsiedzi se grilla chyba rozpalają. Co nas nie zabije, to nas wzmocni, jak to się mówi. Ja co też już będę przyszykował. Pierwszy zestaw poleciał do wody Mikołaja. Mikołaj łowi karpiówką. Jak będzie na nią pierwsza... To jest ta, co wam pokazywałem na shorcie. Zobaczcie sobie, kto nie widział na YouTubie. Takie krótkie filmiki, co daję. To jak Mikołaj nawijał właśnie żyłkę. A Kornel na moją wiekopomną, zasłużoną, ale płaty wielkie lecą teraz, patrzcie. Kornel na Federa mojego, bo mu się też ma karpiówkę, tylko mu się nie chce leniowi żyłki nawinąć. Patrzcie, zima, <laughs> masakra. Ja nie wiem, co to się dzieje. Nie wiem, po prostu w ciężkim szoku jestem.
No jak tą pogodę wytrzymamy dzisiaj, jeszcze coś złowimy, to... No już każda pogoda w tym roku będzie piękna, także polecam wam też mimo wszystko czasem ruszyć 4 litery. O. O, będzie. No. Tutaj jest też...
Trochę wieje, nie?
<laughs> Delikatnie, no. Tutaj jest pomieszanie z poplątaniem, bo po prostu Kornel tak lubi łowić, także nie piszcie tam w komentarzach, że feeder, że sygnalizator, do tego jeszcze swinger taki, także no. Tak lubi i tyle.
Tak, idź, przypomnij sobie swoje słowa.
No, pokaż już. No, teraz już do kieszeni musisz wsadzić.
No właśnie.
Kornel taki ma styl i tyle. No, możecie się tam schować gdzieś bliżej drzew albo za auto. Bo co zrobicie?
Ma pan jakiś zestaw na metodę?
Podajnik?
Jakikolwiek zestaw.
Chodzi ci o ten,
Co, podajnik czy?
Nie, że zestaw.
takie do rzucenia?
Ja mam podajnik, ale ten.
Przypon?
Przypon, no.
Mam, chodź, to ci dam.
A.
Przy okazji, no to ja wam pokażę, bo ja używam tych gotowych przyponów właśnie po to, że jak są między innymi takie warunki albo nocka, żeby się nie cyrtolić z wiązaniem. Stachu sam robi. Mam nadzieję, że mi tu nie wymiecie teraz tego wszystkiego. Stachu sam robi, a ja kupuję gotowe. Maciek, chcesz z włosem czy z gumką?
To z gumką.
Z gumką? Piętro niżej mam. Tutaj mam na troszeczkę większe przynęty. O, widzicie, są. Naprawdę cena tego jest, o widzicie, z gumeczką. Cena taka jest porównywalna, jakbyśmy osobno sobie wszystkie komponenty kupili. I żyłkę, czy to jest nawet na fluorokarbionie, haczyk, gumeczka, nie? 10 sztuk macie gotowe. Patrzcie, pyk, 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 otwiera się tylko i wyciągamy do metody. Ja sam robię też na haczykach kordy. Już kiedyś to, no w sumie dawno, w tym sezonie wam to pokażę, jak będę robił, ale to już musi być ciepło. Na plecionce robię przypony. To wam to omówię. To są troszeczkę większe haki, ostrzejsze, inny kaliber, droższe. Masz, trzymaj.
Dziękuję.
No. Ale dla nich to w zupełności wystarczy. No chyba, żeby tutaj były takie karpie powyżej 20 kilo, no nie? No to wtedy owszem, już byśmy przypony robili. No już mi też się ręka czerwona zrobiła, ale nie ma tragedii. O. Jaca przeparkowuje. Jacek podjechał furką.
Wyklarowało.
Zobaczcie, super się schroniliśmy przed tym śniegiem, a tu co? Słoneczko wyszło. Witamy. Ale wszystko zamokło, miałem chwilę, zobaczcie, nawet otwarty bagażnik, to wszystko mi tutaj zlało. Śniegu już nie ma śladu. Chłopaki wrócili na stanowiska. No teraz można łowić, nie? Jak jest ktoś domatorem i tam ta pogoda go przeraziła, to Niech żałuje. A to jest może 10 minut minęło, nie? Tak to wygląda. Przerzućcie sobie, starajcie się jak najdalej tutaj rzucać. Ja nie znam tej wody za bardzo. Maciek daleko tutaj się rzuca?
No tutaj nie... No tu na przykład wyłożył, to tak na połowę tego.
No, mi się też tak wydaje, że ryba może stać troszeczkę dalej. O, tam ktoś rzucił. Przy domku też, widzicie? Jak najdalej pasuje grzmotnąć. Ty masz tą karpiówę, to masz zapas mocy, Mikołaj. To ty możesz naprawdę przycisnąć. Możesz sobie rzuty potrenować.
Ja sobie zobacz, jak mi
No. Mówię wam, już przerzucajcie. Co 15 minut przerzut. To nie ma co czekać.
Ja się zastanawiam, czy czasem nie rozrobić Solwajca, kurczę.
Zanęty?
No.
Ja zrobiłem tego MC Karpa. No to jak chcesz, to próbuj.
Znaczy się, wiesz, tego MC Karpa też założyłem, nie? Ale tak się właśnie zastanawiam, czy by nie spróbować tego.
Próbuj, Jaca.
Od Solwajca.
Jesteś kombinator zespołowy, to... Ja jeszcze mam, jak się skończy, to śmiało.
No, no. To chyba tak rozmoczę i...
Albo najpierw tą skończ, jak chcesz zresztą. Co jest?
Zaczep mam. Oj, żebyś nie zerwał.
O, muszę pomóc Kornelowi. Dobra. Cięcie. Tutaj jeszcze z ciekawostek wam pokażę, że teraz stosuję na tą porę roku, co mamy, czyli taką wczesną, malusieńkie podajniki. To nie jest to, co w lecie, nie? On jest mały, o gramaturze 40 gram chłopakom to zakładałem te same, co ostatnio, żeby dało się daleko rzucać. I nie daję już też cięższych, żeby się nie zatapiały, no nie?
Dobra. Teraz się skończyło, walę rakietę.
To znaczy?
Wywalę to na drugi koniec.
No, tylko żebyś wędy nie złamał, tak z wyczuciem. Ale spróbujcie jak najdalej rzucić, dobra?
No to patrz teraz.
O. Jaca przerzuca. Taka pogoda to ja rozumiem. Zaczęły się brania, słuchajcie. U Maćka właśnie było, tylko coś mu się splątało.
Jest coś.
Ale będzie ryba, jest już widać po szczytówce i u Mikołaja przed chwilą.
Siedzi, siedzi.
Jest.
Siedzi, dosłownie teraz.
Przetestujemy podbierak karpiowy, bo mamy nowy. Kupiłem ten podbierak w końcu.
A to jakiś leszcz.
Czy się jakiś, wiesz, mały, ale jest, nie?
No.
Fajnie.
Mam w końcu Jacek podbierak. <laughs> Wiem, zawsze łowiliśmy na te spinningowe, już ostatnio go mieliśmy, ale nie... Spiął się?
Wziął się? Kurde.
A, to nie przetestujemy.
Taki to karp, czy...
Nie, jakiś leszcz, karaś.
Aha.
Leszczkale. No ale to dobrze, że coś jest, no.
No.
A na co ci wziął?
Na waftersa tego, MC Karpia.
A jaki kolor?
Taki ten,
Biały?
Beżowy taki.
beżowy.
A to ta pinka. No. Ale to jeszcze jedna ryba wiosny, jedna jaskółka wiosny nie czyni, także spokojnie.
Jak będzie 15 minut, to wam powiem, przerzucamy, nie? Bo widzicie, że dobrze reaguje ryba, jak się przerzuca. Kolejne branie, tym razem u Jacy. I jest ryba, bo już widzę po szczytówce. Także rozkładaj. Sztyca jest do tego, Miki.
To jest chyba leszcz jakiś.
Tak?
Tak mi się wydaje.
To nie tak, no co ty robisz? Weź do sztycy.
Cięższy leszcz.
Jaki kolor przynęty?
Żółty.
Jednak żółty.
Ja już delikatnie sobie to sfoluję, nie będę na chama to.
O, bardzo dobrze. Mamy, mówię, nowy podbierak w końcu. Jak przystało, bo tam wypisywaliście, że za mały, za mały. Mam nadzieję, że teraz... W sumie tylko dla was to zrobiłem, widzowie. Tylko dla was, bo tamten był wystarczający, ale okej. Jak będziemy jeździć na karpie, zawsze teraz będę brał taki większy, żeby wam się podobało. <laughs> To nie wsadzaj do wody go.
Pan żyletka.
Ale może już go zmontuj, ale nie wsadzaj.
Trzymaj wędkę.
No nie wiem, no chyba na miniaturę.
Nie, <laughs> no kur...
<laughs> Co?
Jezu, pan żyletka. No nie, nie szalej.
Jest dobrze.
Ach. Może być tak.
Złowiłeś, no. Może być.
Niech się ryba uspokoi, nie?
Pięknie.
Do góry nogami.
Tak, tak. No fajny. Jest pierwsza ryba 2023 z białorybu przynajmniej.
No zawsze to coś. A ja.
Do widzenia. A na żółtego, widzicie?
A.
Dumbelsika. No.
Ślugu.
Ten podbierak się chce złożyć.
Chcę, ci zaraz pokażę, jak się to składa. Metodka.
Ble.
Proszę.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Gratulacje. Patrz. No, mocno.
Ale widzisz na ten, na Słowak.
Patrz, potrzymaj kamerę, to ja to pokażę do kamery, jak to się składa. No, puść. Cyk. <laughs> W sumie no nic skomplikowanego, no nie? Taki podbieraczek ze sztycą. O. Możemy kornelka spokojnie do niego władować.
Jest duży.
To może utrzyma. No. No i tyle. Praktycznie, że patrzyłem tylko, żeby tani był. A tutaj coś już żeś w błoto wsadził, panie kolego.
Życie.
No, życie. Folię trzeba ściągnąć i będzie. Skąd to się wzięło? Ten hamulec. Hamulec, Kornel. Nie masz wolnego biegu?
Nie.
Pokaż. Pokaż, czekaj. Dobra, no. Siedzi?
No.
Teraz nie wiem, czy się... Ty za bardzo miałeś to odkręcone. Czekaj, czekaj, powolutku, nie panikuj.
Coś ładnego musi być. Takie branie ogromne.
Czekaj, nie zwijaj.
No dobra.
Myślę, że karp może być. Takie branie, tak zaczął uderzać ten ping-pong.
Widzisz, już się zacząłeś wygłupiać z drzewem, a tu taka niespodzianka.
Ciesz się, że ja ci pilnowałem. A ty, chłopie, ty miałeś to niżej przecież. Co? Ty miałeś też tego ping-ponga niżej przecież. A ja sobie go podciągnąłem.
Mata, jest coś dużego, czujesz, Kornelek?
Nie, raczej coś małego, wiesz? No branie było ogromne.
Bo jak coś, to matę wyciągniemy. Dlatego widzicie, musicie cały czas, kurczę, być czujni. A ja pytałem się Kornela przed chwilą, na jaką ma przynętę, nie? Mówi pomarańcz. Ja mówię, a nie będę mu mówił, żeby zmieniał. Dobra, już żebyś w Mikołaja wędkę go nie wciągnął. W drugą stronę teraz. O. Zanurz, zanurz ten podbierak. Masz?
Ale ładny karaś.
Karaś?
Taki duży.
A połóż go na trawce tam.
Taki sam jak ostatnio. Mniejszy.
No, Kornel ma szczęście do tych karasiów.
Taki grubiutki.
Czy wędkę tu położymy?
Cześć, karasiu.
No popatrz się, życiowa następna?
Spokój. Nie, ej, spokój.
Tamten był chyba większy.
Co na ostatnim odcinku złapał.
Wiesz co, może to jest coś z tym, że one na to pomarańczowe idą, te karasie, nie? Ostatnio też Kornel karasia złowił na tą samą przynętę.
Uspokój się.
Pomarańczową. Jak na luty.
No.
Odhaczaczem to od razu lepiej. Widzisz, jak delikatnie. Czekaj, zdjęcie ci zrobię, jeszcze zaprezentuj ładnie. Kucaj, kucaj. Nie, nie, nie na kolanie. O, tak, tak właśnie musisz kucać. O. Dobra, mamy to. Piękne zdjęcie. Do wody. Nie wpadnij tylko nie. No jak? Piona. Jak ty to skomentujesz, Kornelku?
Nie wiem.
Kolejne branie. U Maćka. Maciek gdzieś poszedł. Obiegnie. Chodź, Maciek, bo na twojej wędce jest. I się splątało. Mikołaj, nie na wasze wędki, dawaj w prawo. Jest. Mała?
Może
Albo karaś. Może. Bo teraz jest, widzisz, karasie. W tamtym tygodniu też nam karasie brały. Muszę tak, staram się, słuchajcie, widzowie, z mikrofonem stawać, żeby mi w plecy wiatr wiał, żeby będziecie cały czas słyszeć takie sz, a to jest mega denerwujące.
Przyczepiłam. Nie, dobra, nie.
Stąd takie, a nie inne dzisiaj ujęcia. Troszeczkę wymuszone pogodą.
No leży pewnie jakiś większy.
O, uwaga.
No.
To karp na pewno nie jest.
Chyba karp.
Podczepiłeś. Od boku jest chyba. No. Daj tutaj. Karaś chyba.
Karaś? Karaś. O nie tak, nie tak, nie tak, nie podnoś, tylko do góry daj sztycę, Kornelek.
Wędkę zwolnij. No.
Zwolnij sobie ten kabel.
O. Tak, hamulec. O, dokładnie. Super.
Masz.
Coraz większe te ryby.
Twoja ryba.
Karaś, o, robimy zdjęcie. No taki podobny do Kornelka, widzicie.
Ale mniejszy.
Przynęta to jest inna, ta pinka z MC Karpa. Nowość na ten sezon. Już działa. Mocne wargi mają, nie?
Kurde.
O, super. Dobra, mamy fotę. I ryba do wody. Brawo. Gratulacje.
Mikołaj, teraz ty coś musisz zahaczyć.
No, teraz Mikołaj nam jeszcze został, nie? Dopełni szczęścia i będzie komplet. Siema, cześć.
Że?
Patrzymy tu u Jacy, co tu się dzieje. Już widzę pelet jednak rozrobiony.
No zmieniłem, bo na Solbajca, wiesz?
Ja się zastanawiałem właśnie, jak z domu wychodziliśmy, czy brać zanętę, czy pelet i jednak stwierdziłem, że jeszcze na tą porę roku zanętę. Z pełną premedytacją to zrobiłem.
Aha. Aha, że na... No, po jednej stronie to niby racja, bo będzie smużyć i tak dalej, nie?
Ale to miałeś branie tak, że wiesz, miałeś leszcza. Także to o niczym nie, jak widzicie, nie przesądza, no nie? No.
Lutujemy. Zobaczymy.
Ale dalekie rzuty, o, widzicie? Pyk, jest. No fajnie, naprawdę przyjemnie jest.
Mógłby pan jeszcze jeden przykład pożyczyć?
Tak, tak. Powiem wam, rewelacja, już się strasznie cieszę. Już prawie wszyscy połowili, jeszcze do pełni szczęścia, tylko nam Miko został, a on ma większe szczęście w drapieżnikach. Nie, Jacek miał leszcza.
Ja mam w spinningu lepsze szczęście.
A miał.
Ja jeszcze...
Miki to jest spinningista bardziej, ale dopiero zaczęliśmy, także...
Tam kolega już z tego karasia wyciąga.
Tam?
No.
Byłeś tam u nich? No, tam też chłopaki siedzą. 6 karasi z tamtego brzegu, także... No, widzicie, jest to pora iście karasiowa, bo to już nie jest przypadek, jak wszyscy łowią karasie i na dwóch różnych zbiornikach, gdzie są tutaj naprawdę karpie, amury, leszcze. No, o drapieżniku nie będę mówił, no nie? Także luty karasiowy. <laughs> Znowu zmieniła się pogoda, zaraz znowu może być śnieg. Zobaczcie, co się za mną dzieje. Istny kataklizm, ale no przynajmniej jest jakoś, nie? Coś się dzieje, jest fajnie. Jedziemy dalej. Mikołaj dopiero co zarzucił i ten.
Chyba że wiatr ci to mógł jeszcze ściągać. Zawsze na końcu, Miko, jak będzie po rzucie, wsadź szczytówkę tak pod wodę, żeby się żyłka przytopiła, jak jest wiatr, wiesz? Bo ta żyłka jest nowa i ona jeszcze... Chyba że ma... Nie. Na szprotkę. Teraz Mikołaj zmienił na białą przynętę. Zobaczymy, może coś z tego będzie. No to nic, jeszcze raz sobie zrób.
Oj, coś ani.
No wyrzuć do wody. Słuchajcie, idzie straszna chmura i na pewno to nie będzie nic miłego i fajnego. Dochodzi godzina 14, zmarznięci są już wszyscy. No to, co miało być dzisiaj złowione, no to chyba zostało. Dzień na mega plusie, mega przygoda. Ciężkie warunki, ale ja osobiście uwielbiam takie coś. Na długo to pozostaje w pamięci, a nie jak jest ładna pogoda i słoneczko, bo tak jest przeważnie. No i cóż, mam nadzieję, że wam się też podobało, że ruszyliśmy się razem z domu. Zostawcie łapkę w górę, jak dotrwaliście do końca i wam się... O, brawo, brawo. To tym bardziej musimy się zawijać. Zostawcie łapkę dla Mikołajka za mokrą nóżkę. <laughs> Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, tam coś nie pływa pomarańczowo. Nie wiem, dobra. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będzie dostawać informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle. Piątek 19, weekend zaczyna się piątek 19 na kanale Łowca. Na takim przyspieszeniu zakończenie. Kornelek, chcesz jeszcze coś dodać? Na koniec? Wymyśl jakieś hasło na poczekaniu, żeby jakoś dotrwał do końca. No.
<laughs> Mokra noga.
To powiedz widzom, o co chodzi.
No to jest tajemnicze hasło, kto dotrwał do końca, niech napisze w komentarzu mokra noga.
Dziękujemy ostatni raz z stawów cyranowskich. Ryby, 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 cześć!
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.